Ostatnie 12 miesięcy pokazały dość ciekawą sytuację na rynku wtórnym nieruchomości. Pierwsza grupa miast, do której możemy zaliczyć Warszawę, Kraków, Gdańsk i Poznań, to jest grupa miast, gdzie obserwujemy dosyć stabilne ceny. One są podobne do cen odnotowywanych w analogicznym okresie zeszłego roku. Najdroższym rynkiem jest Warszawa, gdzie ceny średnie mieszkań na rynku wtórnym wynoszą 7400 zł za metr kwadratowy. W Krakowie płacimy nieco taniej, 6200 zł. Porównywalne ceny są w Poznaniu i w Gdańsku, gdzie płacimy średnio 5200 zł za metr kwadratowy. Ale jest też grupa dwóch miast, to jest Wrocław i Łódź, gdzie niespodziewanie te ceny w porównaniu do zeszłego roku wzrosły i to o ponad 10%. We Wrocławiu kupujemy mieszkania w cenie już prawie 6000 zł za metr kwadratowy, podczas gdy w Łodzi, która zawsze była takim najtańszym rynkiem, te ceny już prawie dochodzą do 4000, podczas gdy najczęściej one kształtowały się w granicach 3200-300 zł za metr kwadratowy. Takim ciekawym zjawiskiem, które obserwujemy na rynku i które napędza sprzedaż mieszkań na rynku wtórnym, jest kupowanie mieszkań pod wynajem. Niskie oprocentowanie lokat i poprawiająca się sytuacja w gospodarce, ale także duży wewnętrzny popyt w największych polskich miastach na mieszkania na wynajem powoduje, że oszczędności, które wycofujemy z lokat, przeznaczamy na zakup mieszkań, najczęściej kompaktowych, dwupokojowych mieszkań pod wynajem w dużych miastach. I co ciekawe, najczęściej zakupy są w ostatnich miesiącach finansowane ze środków własnych. W niektórych miesiącach zakupy gotówkowe stanowiły aż 60% wszystkich zakupów na rynku. Taka sytuacja w zasadzie nie zdarzyła się od wielu lat.